Dzień dobry, czy też dobry wieczór, witam po raz kolejny. I nie spodziewałam się, że będę jeszcze jeden materiał dzisiaj nagrywać, no ale ponieważ naprawdę wiele się dzieje, mamy wystrzałowe wiadomości. Co prawda można się było tego spodziewać, wszystkie znaki na niebie i ziemię, ziemi wskazywały na to, że tak się stanie, ale ja tutaj nie chciałam uprzedzać faktów, poczekaliśmy i nareszcie mamy tutaj rezultat. Otóż prokuratorzy federalni ogłosili dwudziestego piątego września, że uzyskali oskarżenie, czyli tak zwane indictment, przeciwko byłemu dyrektorowi F B I Jamesowi Comeyowi w sądach federalnych. James Comey został oskarżony przez Wielką Ławę Przysięgłych w okręgu sądowym Wschodniej Wirginii. Za chwilę jeszcze wspomnę Wschodnią Wirginię, bo to wiąże się z kolei z tematem, o którym mówiłam kilka dni temu, a konkretnie z postem, y, który zrobił Donald Trump na Truth Social. Tak więc Comey został oskarżony przez Wielką Ławę Przysięgłych w okręgu sądowym Wschodniej Wirginii o składanie fałszywych zeznań oraz o utrudnianie postępowania karnego, tak zwane obstruction. W poście na platformie X w nawiązaniu do tego aktu oskarżenia wyraziła się prokurator generalna Pam Bondi. I oto, co Pam Bondi w tej kwestii napisała. Już przechodzę do tego właśnie postu. To jest post prokurator generalnej Pam Bondi. Napisała tak. Nikt nie stoi ponad prawem. Dzisiejsze oskarżenie odzwierciedla zobowiązanie tego Departamentu Sprawiedliwości do pociągania do odpowiedzialności tych, którzy nadużywają stanowisk władzy i wprowadzają w błąd Amerykanów. Będziemy podążać za faktami w tej sprawie. I również dyrektor F B I, Kash Patel, wyraził tutaj swoje zdanie, chociaż powiem jeszcze na marginesie, że ani Kash Patel, ani Pam Bondi nie wymienili tutaj Jamesa Comey'ego z nazwiska, no ale możemy się oczywiście domyślać, że właśnie chodziło o tą konkretną osobę i o te konkretne oskarżenia. Tak więc oto, co powiedział Kash Patel. Dziś wasze F B I zrobiło kolejny krok w kierunku pełnej odpowiedzialności. Przez zbyt długi czas wcześniejsze skorumpowane kierownictwo i ich wspólnicy wykorzystywali federalne organy ścigania jako narzędzie, niszcząc niegdyś dumne instytucje i poważnie podważając zaufanie społeczne. Codziennie kontynuujemy walkę o odzyskanie tego zaufania, a pod moim przywództwem F B I stawi czoła temu problemowi bezpośrednio.
Nigdy upolitycznienie organów ścigania nie było tak rażące, jak podczas oszustwa związanego z tak zwanym Russiagate, czyli Rosja, Rosja, Rosja. Haniebnego rozdziału historii, który nadal badamy i ujawniamy. Każdy, a zwłaszcza ci na stanowiskach władzy, zostanie pociągnięty do odpowiedzialności bez względu na swoją pozycję. Nikt nie stoi ponad prawem. No właśnie, i to są te słowa, którymi się tutaj podzielił z nami. Nikt nie stoi ponad prawem. I jak to, jaka to jest piękna puenta, ponieważ właśnie tymi słowami często posługiwali się demokraci, kiedy przeprowadzali swoje polowanie na czarownicę, jak to mówił Donald Trump, kiedy ścigali go za rzeczy, które absolutnie nie miały żadnego sensa, tak, sensu. Tak więc rzeczywiście no one is above the law. Nikt nie stoi ponad prawem. Jest oskarżenie. Do momentu publikacji, czy też na razie jeszcze nie było tutaj żadnego komentarza oficjalnego, komunikatu oficjalnego Departamentu Sprawiedliwości. Przypuszczam, że to jutro z Białego Domu być może Karoline Leavitt, jeżeli jest planowana taka konferencja, czy też jakaś, jakieś spotkanie z dziennikarzami, to prawdopodobnie <laughs> będą te pytania zadawane. Natomiast za chwilę jeszcze oczywiście wyjaśnię, o co chodzi, ponieważ zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy są zaznajomieni z tematem. W trakcie zeznań przed Senacką, przed Senacką Komisją do Spraw Sądownictwa w dwa tysiące dwudziestym roku, a konkretnie trzydziestego września, James Comey był pytany o swoją rolę i swoją wiedzę dotyczącą planu z lat dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące siedemnastego byłej sekretarz stanu Hillary Clinton. I ten plan miał ponoć mieć, mieć na celu zdyskredytowanie Donalda Trumpa, który oczywiście, jak wiadomo, był wtedy jej rywalem republikańskim. James Comey stwierdził, że nie miał wiedzy o żadnej notatce C I A powiadamiającej go o tym planie, ale oczywiście tutaj jeszcze dokładniej to wytłumaczę. W czasie kampanii oczywiście wiadomo, że pojawiły się zarzuty. Chodzi oczywiście o kampanię w roku dwa tysiące szesnastym, kiedy startowała Hillary Clinton i a, oczywiście Donald Trump. I wtedy pojawiły się takie zarzuty, że Rosja próbowała wpłynąć na wynik wyborów, na korzyść Trumpa oczywiście. W odpowiedzi F B I rozpoczęło śledztwo, które nazwano Crossfire Hurricane.
Miało to śledztwo na celu zbadanie możliwego powiązania sztabu Trumpa, czy też samego Trumpa z Rosją. W kolejnych latach toczyło się wiele śledztw i wiele debat politycznych na temat legalności i motywacji tego dochodzenia. Republikanie zarzucali F B I oraz administracji Obamy, który, miejmy nadzieję, zostanie niedługo już poddany pod proces impeachmentu, że nadużyto aparatu państwowego do atakowania przeciwnika politycznego, czyli oczywiście Donalda Trumpa. A same zeznania Comeya z trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku? Otóż w czasie przesłuchania przed tą właśnie Senacką Komisją do Spraw Sądownictwa, która kierowana była przez Lindsey'a Grahama, oczywiście jest to republikanin, James Comey był pytany między innymi o swoją wiedzę na temat notatki C I A, która miała wskazywać, że Hillary Clinton w dwa tysiące szesnastym roku rzekomo zatwierdziła plan oczernienia Donalda Trumpa poprzez powiązanie go z Rosją. Senatorowie republikańscy powoływali się na ujawnioną przez ówczesnego dyrektora wywiadu narodowego Johna Ratcliffe'a notatkę C I A, która miała sugerować, że rosyjski wywiad zdobył informacje o rzekomym planie Clinton, mającym rozproszyć opinię publiczną od skandalu mailowego. Pamiętamy oczywiście wtedy, że Hillary Clinton była pod obstrzałem, jeżeli chodzi o e-maile, które ponoć zginęły. A żeby odciągnąć tutaj uwagę od tego, chciała w jakiś sposób te, temu przeciwdziałać. No i to miało być takie właśnie przeciwdziałanie, że chciała powiązać Trumpa z rosyjskimi operacjami hakerskimi. James Comey podczas przesłuchania stwierdził, że nie przypomina sobie, by był informowany o tej notatce i że nie posiadał wiedzy o jakimkolwiek planie Hillary Clinton tego typu. Zapewnił również, że F B I prowadziło śledztwo w sposób niezależny i nie kierowało się motywacjami politycznymi. Natomiast tydzień później, ty, czyli tydzień po tym zeznaniu Jamesa Comeya, były dyrektor wywiadu John Ratcliffe opublikował zredagowaną wersję notatki z dwa tysiące szesnastego roku, która informowała Jamesa Comeya o wywiadzie sugerującym, że Hillary Clinton mogła zatwierdzić taki plan. Notatki Johna Brennana, czyli byłego dyrektora C I A w okresie kampanii w dwa tysiące szesnastym roku, wskazywały, że C I A posiadała informację o rzekomej aprobacie Hillary Clinton z dwudziestego szóstego lipca dla propozycji jednego z jej doradców do spraw polityki zagranicznej, by właśnie takiej strategii użyć, czyli by właśnie zdyskredytować Donalda Trumpa poprzez podgrzewanie skandalu dotyczącego ingerencji rosyjskich służb bezpieczeństwa w wybory.
W kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku opublikowany został raport Muellera, to oczywiście już wszyscy wiemy, o co chodzi. Stwierdził on, że nie ustalono współpracy ani koordynacji między sztabem Trumpa a rządem Rosji w działaniach wyborczych. Natomiast akt oskarżenia został wniesiony po rezygnacji Erika Sieberta, czy też po zwolnieniu Erika Sieberta, bo tutaj za chwilę, jak się dowiecie, ja dołączę jeszcze to, co mówiłam kilka dni temu. Także tak tylko mówię, że oficjalna wersja jest, że Eric Siebert zrezygnował, natomiast Trump twierdzi, że został zwolniony. No ale tutaj taka dygresja. Akt oskarżenia został wniesiony po tym, jak Erika Sieberta już nie było na tym stanowisku. Jest to były amerykański prokurator prowadzący tę właśnie sprawę, który odmówił zresztą wniesienia zarzutów przeciw Letitia James, prokurator generalnej stanu Nowy Jork, z powodu braku dowodów. James, Letitia James prowadziła sprawę, oczywiście, w której Donald Trump został oskarżony i skazany na trzydzieści cztery zarzuty fałszowania dokumentów firmowych w związku z płatnościami dla aktorki filmów erotycznych Stormy Daniels w czasie kampanii dwa tysiące szesnastego roku. W poście na Truth Social Donald Trump opisał Sieberta jako popieranego przez demokratów prokuratora U S A z naprawdę złą przeszłością republikańską. W tym samym poście Trump wezwał prokurator generalną Pam Bondi i innych urzędników Departamentu Sprawiedliwości do zbadania i wniesienia zarzutów wobec Jamesa Comeya, wobec Letitia James oraz wobec senatora Adama Schiffa, których uważa za sprawców i tutaj domaga się sprawiedliwości. I jeszcze wpis Donalda Trumpa na Truth Social. Sprawiedliwość w Ameryce. Jednym z najgorszych ludzi, na jakich ten kraj był kiedykolwiek narażony, jest James Comey, były skorumpowany szef F B I. Dziś został postawiony w stan oskarżenia przez Wielką Ławę Przysięgłych pod dwoma zarzutami popełnienia przestępstwa za różne nielegalne i bezprawne czyny. Był tak szkodliwy dla naszego kraju przez tak długi czas, a teraz zaczyna ponosić odpowiedzialność za swoje zbrodnie przeciwko naszej ojczyźnie. Uczyńmy Amery- Amerykę wielką ponownie. Tak więc ja jeszcze dla tych, którzy nie oglądali tego materiału krótkiego, opisującego właśnie te wpisy na Truth Social sprzed kilku dni Donalda Trumpa, dodam tutaj na koniec ten krótki materiał. A ja już z wszystkimi się żegnam i serdecznie wszystkich pozdrawiam. Do następnego razu. Social. Pam. Tutaj zwraca się do Pam Bondi oczywiście. Przejrzałem ponad trzydzieści oświadczeń i postów, w których zasadniczo pisano ta sama historia co ostatnio, dużo gadania, zero działania. Nic się nie dzieje. A co z Comeyem, Adamem Shifty Schiffem, z Letitią?
Wszyscy są winni jak diabli, ale i tak nic się nie dzieje. A potem prawie powołaliśmy prokuratora federalnego w Virginii, popieranego przez demokratów, z naprawdę złą republikańską przeszłością. RINO. RINO to oczywiście nawiązanie do republikanów, którzy tak naprawdę nie są republikanami. Czyli właśnie ten RINO, tak mówi o nim Donald Trump, o poglądach woke, który nigdy nie miał zamiaru wykonywać swojej pracy. Dlatego dwaj najgorsi senatorowie demokratów tak go forsowali. Nawet okłamali media, nawet okłamał media, mówiąc, że sam zrezygnował i że nie mamy żadnej sprawy. Nie, to ja go zwolniłem i mamy świetną sprawę. Wielu prawników i komentatorów prawnych to potwierdza. Lindsey Halligan to naprawdę dobra prawniczka i bardzo cię lubi. Nie możemy już dłużej zwlekać. To niszczy naszą reputację i wiarygodność. Oni dwa razy mnie poddali impeachmentowi i postawili w skan oskarżenia aż pięć razy. Za nic. Sprawiedliwości musi się stać zadość, czyli sprawiedliwość musi zapanować. Teraz. Prezydent D J T, Donald J. Trump. A wspomniana przez Donalda Trumpa Lindsey Halligan to prawniczka, która obecnie pełni funkcję Special Assistant to the President oraz Senior Associate Staff Secretary w administracji właśnie Donalda Trumpa. Do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pracowała przede wszystkim w prawie ubezpieczeniowym na Florydzie. Reprezentowała klientów w sporach dotyczących szkód majątkowych, komercyjnych i mieszkaniowych, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dołączyła do zespołu prawników Trumpa. Była między innymi obecna podczas przeszukania Mar-a-Lago i brała udział w sprawach związanych z dokumentami dla Donalda Trumpa. Natomiast jeżeli chodzi o tego RINO, do którego odnosi się Donald Trump w swoim poście, to on odnosi się do Erika Sieberta, prokuratora federalnego w Eastern District of Virginia, którego nominacja, urząd uzyskały ponadpartyjne poparcie senatorów z Virginii, czyli tak jak powiedział Donald Trump, nawet miał poparcie tutaj demokratów. Zrezygnował on ze stanowiska według oficjalnych źródeł, zresztą sam również twierdzi, że zrezygnował ze stanowiska. Donald Trump jednak twierdzi, że to on go zwolnił. Po sporach, z tego co mówi Eric Siebert, to on zrezygnował po sporach dotyczących tego, czy wszcząć postępowanie przeciwko prokurator generalnej stanu Nowy Jork Letitia James.
I jeszcze w międzyczasie były dwa posty. Kolejny post od Donalda Trumpa informował, że mianuje Lindsey Halligan w najbliższym czasie, a już kolejny post, który również przetłumaczę, tutaj będzie również informować, że właśnie Donald Trump tą Lindsey Halligan mianuje. Tak więc ten post teraz przeczytam. Mam zaszczyt mianować Lindsey Halligan, która pełniła funkcję specjalnej asystentki prezydenta w Białym Domu, na stanowisko prokuratora Stanów Zjednoczonych dla Eastern District of Virginia. Lindsey to twarda, inteligentna i lojalna prawniczka, która współpracuje ze mną od dawna, w tym w zwycięskiej walce przeciwko upolitycznieniu naszego systemu sprawiedliwości przez oszusta Joe Bidena i radykalnych demokratów lewicy. Była tego świadkiem na własne oczy, kiedy stanęła w obronie moich praw podczas niekonstytucyjnego i nieamerykańskiego nalotu na mój dom Mar-a-Lago, Palm Beach na Florydzie. Jako partnerka w największej kancelarii prawniczej na Florydzie, Lindsey udowodniła, że jest znakomitą adwokatką procesową, a później reprezentowała mnie i wygrała w haniebnej aferze dokumentowej demokratów, jak również w wielu innych dużych i głośnych sprawach. Jest niezwykle inteligentna, nieustraszona i współpracując z prokurator generalną Pam Bondi oraz zastępcą prokuratora generalnego Toddem Blanchem, ma siłę i determinację, by być absolutnie wybitną w tej nowej i bardzo ważnej roli. Gratulacje, Lindsey, dokonasz wielkich rzeczy dla sprawiedliwości, dla Virginii i dla naszego kraju. Dziękuję za uwagę w tej sprawie. Uczyńmy Amerykę wielką ponownie. Prezydent Donald J. Trump. Czyli tak jak już wielokrotnie mówiłam, no niestety do, Donald Trump jest otoczony kręgiem ludzi, którzy nie zawsze są wobec niego lojalni. I tutaj jest wyraźnie już taka frustracja z jego strony, ponieważ on sam wie, że rzeczywiście coś zaczęło się, powinno już zacząć się dziać. Wszyscy mówią, że jakieś aresztowania, jakieś konsekwencje powinni ci, którzy są winni, ponieść. I <laughs> tutaj mamy bardzo wyraźny krok, bardzo mocny krok, miejmy nadzieję, w tym kierunku, żeby właśnie w końcu zaczęło się coś dziać takiego konkretnego, ponieważ mamy, były odczytywane różne tutaj rzeczy, jeżeli chodzi o dokumenty, które zostały upublicznione i um, odczytane były rzeczy, które w tych dokumentach były, chociażby jeżeli chodzi o Obamę. No tutaj akurat w tym poście on mówi przede wszystkim o Letitia James, ale nie tylko. No więc miejmy nadzieję, że tak krok po kroku będzie tutaj coraz więcej dobrych wiadomości. No i nie zapominajmy, że Donald Trump no niestety nie jest sam w stanie poradzić sobie z bagnem. To jest naprawdę nie lada zadanie. Tak więc czekamy na, miejmy nadzieję, już jakieś konkretne posunięcia w tej sprawie. Serdecznie pozdrawiam.